Dziękuję bardzo panu Krzysztofowi. I teraz bardzo proszę pana Krzysztofa Tokarczyka o swoje przedstawienie swojego programu. Bardzo proszę, czas start pięć minut.
Dobry wieczór Państwu. <clears throat> Proszę Państwa, ja w samorządzie już funkcjonuję od dwunastu lat. Pierwszą decyzję podjąłem w dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy kandydowałem do Rady Miejskiej. Zostałem wybrany kolejne dwa tysiące drugi, później dwa tysiące szósty rok. Ostatnio byłem wiceprzewodniczącym Rady Miejskiej. Ja decyzję o kandydowaniu podjąłem właściwie sam, dlatego że obserwując to przez tyle lat, jak funkcjonuje samorząd, postanowiłem zmienić wiele. Mam inne pomysły na kierunki rozwoju gospodarczego, na inną pracę urzędu, na inne, inny pogląd na podejmowanie decyzji, nie osobiście, nie w pojedyncze. Jestem zwolennikiem kolegialnych rozstrzygnięć, dużych konsultacji społecznych. Przygotowując się do tego kandydowania, opracowałem program, który po prostu ma mnie uwiarygodnić w tym wszystkim, dlaczego podjąłem taką decyzję, dlaczego chcę kandydować i co w przyszłości chcę zrobić. Ten program, ja nie będę tu przedstawiał, zresztą nie ma na to czasu, jest na stronie internetowej, bardzo proszę, można wejść i przeczytać, jest dosyć obszerny i wyczerpujący. Oczywiście on zawiera sprawy, które można zrealizować w ciągu czterech lat, ale i na pewno niektóre będą wymagały kolejnych lat. On się składa z jedenastu takich działów. To są gospodarka, fundusze europejskie, rynek pracy, bezrobocie, oświata, kultura i sport, pomoc społeczna, urząd miejski, bezpieczeństwo, organizacja, organizacje społeczne, infrastruktura komunikacyjna, ochrona środowiska, rekreacja i turystyka, poprawa wizerunku i estetyki gminy. Proszę Państwa, jeśli chodzi o pierwszą sprawę, to w zasadzie w gminie Gryfice nie stworzono dobrych warunków dla inwestorów. Zawsze była mowa przed kolejnymi wyborami, będzie strefa ekonomiczna, będzie park przemysłowy. Kiedy już wybrano konkretnego, konkretną osobę, o tym nagle zapomniano. Te działania wymagają wielu lat. Ja chciałbym się tego podjąć, jeśli zostałbym wybrany, dlatego że bez tego teraz inwestor nie przyjdzie, jeżeli nie będzie miał przygotowanej infrastruktury, nie będzie stworzonych odpowiednich mechanizmów i zachęt do inwestowania.
Musi być odpowiednio, inwestor przychodzący musi napotkać dobrą atmosferę już w mieście, zobaczyć, jakie podejście jest urzędu, co tu może zobaczyć. To nie może być tak, że jak na stronie internetowej jest podany, ile to obszarów mamy wolnych w gminie. To wcale nie jest żadna zachęta. To tylko może ktoś po prostu kupić jako grunt, czy ewentualnie tam rozwijać, ale potrzebne jest uzbrojenie terenu, jest przygotowanie tego wszystkiego. Również chciałbym w tym względzie otworzyć takie biuro aktywizacji gospodarczej w Urzędzie Miejskim, w którym pracowaliby ludzie przygotowani, ludzie kreatywni, którzy by pomagali każdemu inwestorowi, którzy by pomagali również tu rozpoczynającym miejscową, miejscowym osobom rozpoczynać działalność, które by wskazywały, co jest w tej chwili, co się opłaca, na co można otrzymać środki i tak dalej. Uważam to jako niezbędne, bo bez tego to inwestor tu nie przyjdzie, inwestor będzie zagubiony. Ja z obserwacji i to, co z wieloma osobami rozmawiam, u nas czeka się bardzo długo na wiele spraw, chociażby na otrzymanie warunków zabudowy czy coś. Jest to kwestia trzech miesięcy, nieraz do sześciu miesięcy. No uważam, że jest to niedopuszczalne. Kolejna sprawa, pozyskiwanie funduszy europejskich. My nie mamy w ogóle tu komórki w gminie w tym celu ukierunkowanej. Potrzeba jest stworzenia takiego wydziału do pozyskiwania funduszy europejskich i również grupa osób, która by tym się zajmowała, która by potrafiła takie środki zdobyć. Jak wiadomo, trzeba odpowiedni program, który jest punktowany i tak dalej. Jest również konieczność poprawy pracy urzędu. Taki punkt konsultacyjny, żeby człowiek, który przychodzi do urzędu, nie był zagubiony w tym wszystkim i był dobrze poinformowany, gdzie się ma znaleźć. Miałem teraz w okresie przedwyborczym możliwość pojeżdżenia w kilku wsiach. Byłem. Po prostu są wsie tu u nas opuszczone. Dlatego moim również takim zadaniem będzie stworzenie takich warunków, aby wyrównywać te szanse i stwarzać godne warunki również na wsi. Chciałbym również zadbać i traktować honor-, honorowo ludzi starszych. Chociażby ostatnie podniesienie ceny wieku do, do obniżenia ceny biletu na przejazd. Bardzo to się złym echem odbiło i ci, co korzystają najwięcej z tych przejazdów, po prostu nie mają na to.
Zaczynamy drugi etap za chwilkę. Pani Elżbieta zbiera pytania. Chwilka będzie jeszcze, posłuchamy chwilę muzyki, reklam. Dosłownie trzy minuty, a pani Ela pozbiera jeszcze pytania.
Bezpłatny tygodnik regionalny Trybun Ludu. Tylko u nas skuteczna reklama. Przekonaj się i zadzwoń. Jesteśmy z Wami w Płotach, Nowogardzie, Gryficach, Karnicy, Brojcach, Rewalu i Trzebiatowie.
Radio Plus Gryfice.
No cóż, autopromocja, przedstawienie przez siebie programów, mi się wydaje, że czasami jest łatwiejsze, chociaż nie zawsze, bo czasami o rzeczach oczywistych dla mnie nie zawsze one są rzeczami oczywistymi dla tego, kto to słucha. Teraz drugi etap, czy trudniejszy, czy łatwiejszy, to się okaże, mianowicie pytanie od Państwa. Ja zaraz się zabawię w środkę Marysię, będę losował i czytał te pytania. Mam nadzieję, że dbaliście Państwo o kulturę, że nie będę musiał się wstydzić za Państwa i nie będę musiał tych pytań wyrzucać. Przypomnę tylko o to, że media będą mogły oczywiście zadać pytania, ale po zakończeniu debaty. Uwaga, pierwsze pytanie. Pytania są skierowane do wszystkich kandydatów. Każdy z kandydatów ma dwie minuty na odpowiedź. Będziemy rotacyjnie na zmianę. Zaczniemy pierwsze pytanie. Pierwszy odpo- będzie odpowiadał pan Krzysztof Tokarczyk, później pan Krzysztof Kozak i pan Leszek. Później będziemy zmieniać. Uwaga, pierwsze pytanie. Czy gwarantuje pan pozyskanie dużej ilości środków unijnych i rządowych? Jeśli tak, to na czym opiera pan te gwarancje, panie Krzysztofie?
Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, bez odpowiednich funduszy z zewnątrz, czyli krajowych i z Unii Europejskiej, żadna gmina teraz we współczesnym świecie nie może się odpowiednio rozwijać. W związku z powyższym chociażby to, co podałem, że utworzę właśnie w urzędzie wydział taki pozyskiwania środków unijnych i myślę, że to jest jeden ze sposobów na tego typu gwarancję, że to mi się uda i to będę czynił. Dlatego, że chociażby ja lubię rozmawiać z wieloma innymi ludźmi, którzy są w samorządzie, nawet i z gminami sąsiednimi, wszędzie takie komórki, wydziały są. U nas w Gryficach tego nie ma. Trzeba od tego zacząć. Ja, tak jak powiedziałem, z doświadczenia już pracy w samorządzie byłem świadkiem tego, zresztą sam to przeżywałem, kiedy były złożone różne wnioski i one nie, zostały, nie otrzymały akceptacji odpowiedniej ze względu na błędne sporządzenie. To jest ścisła punktacja, wystarczy, że w czymś tam nie tak się napisze i od razu ilość punktów jest mniej i nie kwalifikuje się do dalszego etapu postępowania. O tym, jak Państwo wiecie, decyduje Urząd Marszałkowski i później i także te środki, ja myślę, że mam na to sposób, to jest taki początek, żeby je pozyskiwać, a bez tego to trudno mówić, żeby się gmina rozwijała. Jest to konieczne w tej chwili. Ja podam Państwu przykład tylko, że W rankingu Europejskie Miasto, Europejska Gmina dwa tysiące dziesięć, no nasza gmina na sześćdziesiąt gmin województwa zachodniopomorskiego z przykrością jest sklasyfikowana na pięćdziesiątym szóstym miejscu. Jest to ośmiokrotnie mniej w przeliczeniu na jednego mieszkańca, aniżeli mają najlepiej rozwinięte gminy. A, w rzecz, a, a mówi się zupełnie czego innego. Fakty świadczą liczby sam, samo za siebie. Dziękuję.
Dziękuję. To samo pytanie do pana Krzysztofa Kozaka. Czy gwarantuje pan pozyskanie dużej ilości środków? Jeśli tak, na czym opiera pan te gwarancje?
Z tymi gwarancjami to jest tak jak z całą polityką. Jeżeli mówię, że dam, to znaczy, że mówię, tak? Żartuję oczywiście. Natomiast, natomiast oczywiście mówiłem już o tym. Chodzi o to, żeby po pierwsze stworzyć silną, reprezentatywną większość w Radzie i to jest w rękach wyborców. Stworzyć w tej Radzie koalicję. Koalicję dla rozwoju, a nie dla stagnacji. I starać się wykorzystywać to, co na pierwszy rzut oka wydaje się niemoralne, ale wykorzystywać układy polityczne, czyli iść do swoich po swoje. Dziękuję.
Dziękujemy. Pan Leszek Droździel, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o finansowanie zadań własnych i zadań zleconych w, w administracji publicznej, jaką jest między innymi gmina, to dominują środki własne przede wszystkim, a w kolejności kredyty i pożyczki. Ponieważ ten instrument, te instrumenty kredytów i pożyczek w jakimś sensie są już tutaj wykreowane w tej gminie, pozostają nam inne środki, między innymi środki unijne. Ale tu trzeba sobie powiedzieć jasno, środki unijne w perspektywie finansowej dwa siedem dwa trzynaście zostały zakontraktowane praktycznie w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach. Zostaje ich tylko około dwadzieścia procent, a więc, nie, więc niewiele. I do zakończenia perspektywy finansowej dwa trzynaście naprawdę niewiele można będzie z nich skorzystać, ale trzeba. Natomiast są inne instrumenty finansowe. Do nich należą między innymi obligacje komunalne, do nich należy tak zwany system forfeiting, czyli wykupu wierzytelności, z którego korzysta szereg gmin Polski Południowej. I w tym widzę, w tych instrumentach widzę możliwość dofinansowania i wsparcia biznesowego w gminie. Natomiast nie ukrywam, że oczywiście i Rada, i powiat, i samorząd wojewódzki w dużym stopniu wpływać będą na to, jak będzie to wykorzystywane, jeśli chodzi przede wszystkim o środki unijne. I tu też deklaruję współpracę bez względu na to, czy i kto będzie zarządzał tymi jednostkami. Nie omieszkam podkreślić również, że ważne jest to, że pracowałem przez pięć lat w Warszawie i mam tam pewne, że tak powiem, możliwości, jeśli chodzi o możliwość dotarcia do informacji i wiedzy i pewnego rodzaju doświadczenie, które też na pewno będzie ułatwiało w tym zakresie pozyskanie środków. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Kolejne pytanie. No, myślę, że o tym państwo, a, o, żaden z panów nie mówił.
Jak chce pan rozwiązać problem mieszkań, żłobków, przedszkoli, pracy dla młodych ludzi, bo tylko to może zatrzymać ich w Gryficach? Pan Krzysztof Kozak, bardzo proszę.
Tak, pytanie jest łatwe, odpowiedź jest trudna, prawda? Dla młodych ludzi. Jak pomóc młodym ludziom, żeby nie wyjeżdżali z tego miasta i, i żeby to miasto się nie wyludniło w ciągu najbliższych kilkudziesięciu lat? Więc tu koniecznie jest potrzebna właśnie ta, ten dialog ponad, ponad podziałami. Czy to będzie obóz lewicowy, czy prawicowy, czy jeszcze jakikolwiek inny. Animozje muszą zniknąć i musimy pracować nad rozwojem gospodarczym i samej gminy Gryfice, i całego powiatu. Wydaje mi się, że koniecznie trzeba kontynuować pracę ze stworzeniem specjalnej strefy ekonomicznej w Płotach i zagospodarowaniem dawnego lotniska wojskowego w Makowiczkach pod tereny przemysłowe. Wzór jest niedaleko, wystarczy spojrzeć na Goleniów, w jaki sposób można było wykorzystać szansę, która się przed tamtym miastem otworzyła. Oczywiście on jest zdecydowanie lepiej skomunikowany niż, niż nasz powiat, niż nasz, nasza gmina z resztą kraju, ale akurat ta lokalizacja w Makowiczkach, blisko, blisko krajowej drogi numer sześć, stwarza nadzieję na powodzenie tego przedsięwzięcia. Druga sprawa to rozwój agroturystyki u nas na naszym terenie, terenie pięknym, pod każdym względem mającym wspaniałe walory turystyczne, walory krajobrazowe, piękną rzekę, piękne zbiorniki wodne na tej rzece. Wydaje mi się, że można byłoby ściągnąć do naszej gminy, do naszego powiatu sporo osób zainteresowanych aktywną formą wypoczynku. Natomiast kończąc, powiem tylko tyle. Nie ja o tym będę decydował, tylko Rada Miasta.